Będziemy mówić o podstawach systemów zarządzania, bo niestety ta teoria jest nam potrzebna, jest nam niezbędna. Musimy sobie troszeczkę zdefiniować tą teorię i też ustawić się trochę w takiej czasoprzestrzeni związanej z systemami zarządzania jakością. Powiemy sobie trochę o definicjach związanych z audytami, z inspekcjami, z kontrolami, bo w zależności od tego, z jakim systemem jakości mamy do czynienia, możemy mówić albo o inspekcji, albo o audycie, albo o kontroli. Powiemy sobie troszeczkę na temat aktów prawnych, aktów normatywnych, które obowiązują w systemach zarządzania jakością. Przedstawimy sobie, ja postaram się Państwu przedstawić audytowanie jako proces. Będę mówić trochę na temat kompetencji audytorów, na temat prowadzenia auditu, na temat oceny tych auditów i na temat realizacji działań poaudytowych, tak żebyśmy skończyli godzinę 14:30. Taki jest plan, taki jest jeden z celów, bo każdy z nas przychodzi na takie spotkania, na takie szkolenia z jakimiś swoimi celami i oczekiwaniami. Ważne, żeby te cele były sprecyzowane, żeby one były realistyczne, żeby one były określone w czasie, żeby można było je w jakikolwiek sposób zmierzyć, no i żeby one były w jakikolwiek sposób atrakcyjne dla stron zainteresowanych, dla tych interesariuszy. Zachęcam Państwa do zadawania pytań na czacie, zachęcam Państwa do takiego aktywnego włączania się w całe dzisiejsze szkolenie, bo jednym z moich celów, jednym z naszych celów jako ja, Monika Partyka i jako portal laboratoryjnie.pl, jednym z naszych celów jest przekazanie Państwu odpowiednich informacji, odpowiedniej wiedzy, przeszkolenie, jak to się ładnie mówi, przeszkolenie Państwa z tego akurat obszaru, który jest dzisiejszym tematem, dzisiejszym zagadnieniem, ale to też zależy od Państwa, to też musi być albo powinna być taka współpraca między nami, więc jeżeli Państwu się będą nasuwać jakieś pytania, uwagi, wątpliwości, to bardzo proszę o zadawanie tych pytań, bardzo proszę o taką komunikację. Ja wiem, że mamy czas pandemii, ja wiem, że szkolenia stacjonarne są o tyle lepsze, że można bezpośrednio zadać pytanie, bezpośrednio coś poruszyć. Prościej jest zadać pytanie tak wprost, twarzą w twarz, niż za pośrednictwem tych mediów zdalnego dostępu, ale wydaje mi się, że w świetle tego, co się dzieje dookoła nas i w świetle tego, że mamy takie, a nie inne ograniczenia, musimy się nauczyć również korzystać z mediów zdalnych, z mediów elektronicznych i mam nadzieję, że będziemy te media wykorzystywać właśnie również jako jeden z kanałów komunikacyjnych. W życiu trzeba mieć jakikolwiek cel, w życiu trzeba mieć jakieś cele, różne te cele są.
Każdy z Państwa powinien sobie, powinien to takie autorytatywnie brzmi, ale każdy z Państwa w tej chwili dobrze by było, żeby określił sobie w głowie, jakie są Państwa cele w związku z tym dzisiejszym tematem, jakie są Państwa oczekiwania odnośnie tego dzisiejszego tematu, odnośnie tego dzisiejszego spotkania, jakie są Państwa cele, czy może jeden cel, czy może kilka celów, co Państwo chcieliby osiągnąć poza odpowiednim certyfikatem, ale co Państwo chcieliby osiągnąć z tego dzisiejszego spotkania, z tego dzisiejszego szkolenia. Będziemy starać się układać te puzzle związane z jakością, związane z auditem, związane z inspekcją, związane z kontrolą, związane z cechami osobowościowymi. Będziemy starać się je układać, będziemy starać się je wpasowywać w odpowiednie miejsce, będziemy starać się dopasowywać wszystkie informacje tak, żeby można było stworzyć jedną spójną i wspólną układankę, żebyśmy na zakończenie tego dzisiejszego dnia mogli powiedzieć, mamy ułożone te puzzle, które są na dzień dzisiejszy przewidziane. Więc dzisiaj celem, jednym z celów też jest przekazanie Państwu wiedzy na temat auditów, na temat tych zasad auditowania systemów zarządzania, jak zaplanować audit, jak przygotować harmonogram, jak określić kryteria, co to są w ogóle kryteria audytowe, jak udokumentować przebieg takiej kontroli, jak stworzyć raport, czym jest raport, co on powinien zawierać, jakie są elementy składowe raportu. To są takie rzeczy, które przewidzieliśmy w tym dzisiejszym szkoleniu, w tym dzisiejszym temacie, w temacie tego dzisiejszego spotkania, więc mam nadzieję, że te wszystkie informacje będą Państwu w sposób dość strawny przekazywane. Przejdźmy teraz do zarządzania programem auditów. Ten program auditów musi być ustanowiony. Program auditów musi być wskazany, musi on być ustanowiony i może obejmować audyty dotyczące jednej lub więcej norm systemu zarządzania, czy też innych wymagań, które mogą być przeprowadzone oddzielnie albo łącznie. Ważne jest, żeby ten zakres programu auditu był oparty na wielkości i charakterze audytowanego, na charakterze funkcjonalności i złożoności zagrożeń i szans, na poziomie dojrzałości systemów zarządzania, które mają być audytowane. Musi być po prostu ten program odpowiednio sformułowane w zależności od tej jednostki organizacyjnej, od tej organizacji. Zwłaszcza trzeba zwrócić uwagę na to, gdzie zapadają najważniejsze decyzje, kto jest kierownikiem systemu zarządzania, co stanowi kierownictwo systemu zarządzania, więc musi być ten program auditów dostosowany do organizacji, do wymagań, do wskazań właśnie tejże jednostki organizacyjnej i ważne jest skalowanie, bo w przypadku wielu lokalizacji, w przypadku wielu miejsc, na przykład różnych krajów, tak jak mówię, możemy mieć jednostki organizacyjne w danym kraju czy działające w obszarze międzynarodowym. Trzeba zwrócić uwagę na zaprojektowanie odpowiedniego tego programu audytowego, zaplanowanie auditów, stwierdzenie zgodności tych programów audytowych z wszystkimi wymaganiami w konkretnych jednostkach, w konkretnych krajach czy w konkretnych miejscach. Trzeba